Cześć, z tej strony Marcin Wesel, a w tym filmie porozmawiamy sobie o webhookach, czyli jest to trzecia część poświęcona webhookom, trzecia, być może ostatnia, zależy od Ciebie, czy coś dodasz w komentarzu, czy nie, czy jest sens nagrywać kontynuację, jeżeli tak, to w którą stronę. Jeżeli nie, to te trzy części jak najbardziej wystarczą do tego, żeby implementację webhooka u siebie w aplikacji zakończyć pozytywnie. Także dzisiaj zajmiemy się stworzeniem joba, który zostanie zakolejkowany i uruchomiony w momencie, kiedy otrzymasz żądanie z zewnętrznego serwisu. Bo okej, ten element, który mieliśmy wykonywany w trakcie konsumpcji webhooka przez zewnętrzny serwis, czyli stworzenie nowego pytania w naszej bazie danych, to nie jest jakiś bardzo, bardzo czasochłonny element. Ale jeżeli tego przetwarzania byłoby więcej, tak jak na przykład masz na Allegro, gdzie dodajesz zmiany w aukcji i te zmiany w aukcji pojawiają się dopiero po 5-10 minutach, to właśnie dlatego, że zmiany są, czy ta akcja do wykonania zmian jest zakolejkowana i w momencie, kiedy system kolejkowania ściągnie Twoją zmianę i ją wykona, to później system jest odświeżany i widzisz dopiero te zmiany w systemie. Także w tym momencie mamy wszystko synchronicznie, przychodzi żądanie, przetwarzamy żądanie i zwracamy success jako true. Także zróbmy sobie w tym konkretnym filmie, żeby to przetwarzanie odbywało się w tle. Czyli zrobimy sobie system kolejkowania oparty w tym przypadku na bazie danych i w momencie, kiedy otrzymamy żądanie, zakolejkujemy je i od razu zwrócimy true, żeby system zewnętrzny wiedział, że otrzymaliśmy żądanie. Ok, przejdźmy do Visual Studio Code. W tym momencie widzisz stan aplikacji z końca poprzedniego filmu i tutaj mamy naszą funkcję receive, czy naszą metodę receive, która odpala się w momencie wykonania czy zawołania z zewnętrznego serwisu do nas metodą post i wrzucając tutaj właśnie name i content, my sobie ten name i content tworzymy w postaci nowego pytania i zwracamy success jako true. Dobra, to przejdźmy sobie teraz do kolejek. Jak działają w Laravelu kolejki? Pierwsze co, wchodzimy sobie do naszego pliku .env, czyli pliku z konfiguracją środowiska i upewniamy się, jakie mamy ustawione queue connection. W tym momencie jest to database. OK. I skąd Laravel wie, co to znaczy database? Dobra, idziemy dalej. Mamy folder config. Poniżej folderu app mamy bootstrap, później jest config i wewnątrz tego configa jest coś takiego, co się nazywa queue.php. I tutaj mamy na starcie ustawione, że queue connection jako defaultowo ustawia się na database.
Nie zmienia to faktu, że tych kolejek możemy mieć więcej. Możemy mieć je też różne. Zobacz, mamy na przykład sync, który wykonuje po prostu kolejkę tak, jakby się miało to wykonać synchronicznie, czyli jakby nie było żadnego systemu kolejkowania, idziemy krok po kroku, pojawia się kod do wykonania, wykonujemy, dopiero przechodzimy dalej. Później mamy database, czyli taki najbardziej domyślny system, bo zazwyczaj mamy skonfigurowaną bazę danych dla innych potrzeb, nie tylko dla kolejek, więc możemy z niej skorzystać, żeby zakolejkować tam pracę i w momencie, kiedy mamy wolne moce przerobowe, z tej bazy danych, z tabeli jobs ściągana jest kolejna praca do wykonania, czyli ten job, czy to zadanie i w ten sposób te kolejki działają. Natomiast bardzo często, tu widzisz, jeszcze mamy Beanstalka, mamy SQS-a i na końcu mamy Redis. I ten Redis jest bardzo często wykorzystywany właśnie w połączeniu z Laravelem, z racji tego, że bardzo często mamy single app service, czyli taki pojedynczy application server, który serwuje nam całą aplikację i on domyślnie bardzo często ma tego Redisa zainstalowanego. A Redis jest to dedykowana, dość szybko działająca, też taka ala baza danych, która po prostu służy jako system kolejkowania i która udostępnia te kolejne zadania w bardzo szybkim tempie. Czyli jeżeli mamy ich do przetworzenia bardzo dużo, to warto się pokusić o skonfigurowanie Redisa i wykorzystanie Redisa jako Twojego systemu kolejkowania. Natomiast do takich, można powiedzieć, codziennych zadań w zupełności database wystarcza. Dobra. Żeby skorzystać z database, to tutaj jedna jeszcze ważna uwaga. Mamy taką migrację Create Jobs Table. I to Create Jobs Table musi być wykonane, czyli musi być zmigrowane do bazy, żeby baza danych była w stanie przetwarzać sobie te nasze zadania. Czyli widzisz, mamy tabelkę jobs, jobs batches i failed jobs. W momencie, kiedy któryś z jobów nie wykona się poprawnie, to ląduje w failed jobs, gdzie możesz sobie później podejrzeć, co było powodem na przykład błędnego wykonania lub na którym etapie pojawił się jakiś wyjątek, który przeszkodził jakby w wykonaniu tego zadania. Ok, to mamy failed jobs. Żeby stworzyć nowy job w Laravelu, używamy komendę php artisan make job. No i nazywamy teraz tego naszego joba. Przejdziemy sobie do Webhook Controller, to zobaczysz, że my tak naprawdę chcemy utworzyć nowe question w bazie, tak? Czyli nazwę sobie tego joba post question job. OK, enter i widzisz, że nowy plik nam się pojawił, pojawił nam się też nowy folder o nazwie jobs i w tych jobsach trzymamy wszystkie nasze joby. OK, no i teraz jak działają joby? Żeby je wykonać, to musimy je, to się nazywa po angielsku zdyspatchować, po polsku można powiedzieć zakolejkować, tak? Czyli muszę tutaj odwołać się do post question job. Zobacz, w momencie, kiedy dodałem post question job, pojawił mi się też tutaj nowy using, czyli use app jobs post question job.
I teraz muszę wykonać metodę dispatch. Ok, no i tutaj w dispatch musimy podać mu argumenty, czyli to, co ten nasz post question musi mieć, czyli kontekst jakby wykonania, żeby z sukcesem mógł otworzyć nowego joba. No i to, co on potrzebuje, to na 100% jest string name, czyli nazwa naszego pytania, no i content, to jest raczej nazwa naszego pytającego i content, czyli treść pytania. Czyli to samo, co wrzucaliśmy tutaj, potrzebujemy przekazać jako parametry do wykonania joba. Tu oczywiście <laughs> to będzie w deklaracji, tu przekazujemy same wartości. Dobra, to takie przeoczenie z mojej strony na szybko. Ok, no i teraz naszym name'em to będzie oczywiście request get name i tu sobie możemy pokusić się o sprawdzenie tego requestu, co tam przyszło w tym name'ie, czy on się zgadza. Możesz sobie cały walidator do tego stworzyć. Jest osobny film o walidowaniu danych w Laravelu, także podlinkuję pod spodem. Natomiast na ten moment zakładamy, że to, co przyszło do nas w requestie, jest poprawnego formatu. Dobra, czyli mamy name i content i dispatchujemy później post question job, przekazując mu name i content. Czyli to, co jest w tym miejscu, tak naprawdę musimy przenieść do zawartości metody handle. A jak przejdziemy właśnie sobie do joba, to zobaczysz, że job ma dwie metody. Jeden to jest handle, to jest metoda, która się uruchamia w momencie, kiedy system kolejkowania stwierdzi, że to zadanie w tym momencie wykonujemy. No i metoda construct, czyli to jest nasz konstruktor. W momencie, kiedy tworzy się nowy job instance, czyli jest dodawany nowy wpis do bazy, to wykonuje się nasz konstruktor. No i tu potrzebujemy właśnie przekazać ten string, czyli to, co to <laughs> zacząłem pisać w tamtym pliku, czyli string zmienna name i string zmienna content, bo będziemy potrzebować przechować sobie ten kontekst do momentu wykonania metody handle. Czyli tu potrzebujemy tak, this name równa się name i this content równa się zmienna content. Tak, także to, jak widzisz, jest to normalna, najzwyczajniejsza w świecie klasa, więc równie dobrze możesz sobie tutaj dodać zmienne, tak? Czyli możesz mieć string name oraz string content. Tu jeszcze dodajmy modyfikator, że to są nasze zmienne prywatne. OK. I teraz tak, mamy this name, this content, przypisujemy sobie wartości tych parametrów, które przyjdą w momencie konstruowania nowego joba. No i teraz mając handle, musimy stworzyć nowy question, bazując na tych parametrach. Muszę tutaj, mając question, dodać sobie namespace app models. Zobacz, pojawiło się w usingach app models question. W tym momencie mogę już wykonać metodę create i teraz już nie mamy request get name, bo to będziemy robić w kontrolerze, czyli mamy name, to będzie nasz this name i content będzie this content. Częstym błędem albo przeoczeniem, szczególnie właśnie Dla osób początkujących jest to, że ludzie wrzucają w metodę handle parametry, no i później wykonując metodę dispatch tutaj, myślą, że one się przekażą bezpośrednio w metodzie handle do wykonania. No ale niestety tak nie jest. Metoda dispatch tworzy nam nową instancję post question joba, czyli tak naprawdę to, co przekażemy w dispatch, przekazuje się tutaj w konstruktorze i te parametry musimy zachować w postaci na przykład tych naszych parametrów prywatnych i dopiero w momencie wykonania metody handle musimy sobie je odczytać, przekazać do odpowiedniego kontekstu i wykonać jakąś tam bardziej zaawansowaną operację. Załóżmy teraz tak hipotetycznie, że coś tu jeszcze dalej robimy, musimy wysłać maila, połączyć się z jakimś innym systemem, więc niech to wszystko zajmie nam 3 sekundy. Wrzucę tu takiego sleepa na sztywno i zapisuję. Dobra, załóżmy, że tu jest jeszcze właśnie ta walidacja. Następnie jest dispatch i zwracamy JSONem success true. To teraz, żeby sprawdzić, czy to w ogóle działa, to muszę tak. PHP artisan queue dwukropek listen. Niech on sobie nasłuchuje już i procesuje wszystkie joby, które wpadną do kolejki. I teraz tutaj otworzyłem sobie drugie okienko na plusiku, drugie okienko terminala, w którym pobawimy się Tinkerem, czyli PHP artisan Tinker. No i w tym momencie możemy sobie wykonać ten post question job, możemy go zdispatchować. A żeby on się wykonał, to zrobię sobie tutaj do zmiennej test. Przypiszę post question job dispatch, tu będzie Marcin, no i mój content to będzie jakiś test content. Dobra, i jeszcze jedno, bo Tinker nie będzie wiedział, skąd on ma wziąć ten post question job, więc tutaj będzie app backslash jobs backslash post question job dispatch. OK, daję enter, pending dispatch, poszło. No jest, dobra, coś się przywiesiło. A dlaczego te wcześniejsze nie chciały iść? Nie wiem, może coś z Tinkerem jest nie tak, że tylko raz do zmiennej przypiszemy, to nie chciał uruchomić. Dobra, nieważne. W każdym razie co możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć, że przetwarzanie naszego joba wystartowało, następnie po 3 sekundach zostało ukończone jako done, czyli ten nasz job wykonuje swoją pracę i nie wysypał się nigdzie po drodze, nie pojawił się żaden wyjątek, więc job, który stworzyliśmy w tym momencie, działa. No i to jest ważne też po stronie serwera, gdy już uruchomisz serwer taki produkcyjny, to żeby właśnie wykonać ten PHP Artisan Queue Work, żeby w tle cały czas ta kolejka nasza działała. I tu odsyłam do dokumentacji w Laravelu, żeby się upewnić, że ten serwis zawsze stoi i w momencie, kiedy przypadkiem zostanie ubity, są do tego specjalne monitoringi, w zależności od tego znowu, którego service providera używasz. Możesz w różny sposób sprawdzać, czy nasz queue work działa, czy też przypadkowo przestał działać.
A jeżeli przestanie działać, to wszystkie te rzeczy zakolejkowane będą się po prostu gromadzić w bazie danych, a nie będzie żadnego serwisu w tle, który je będzie uruchamiał, odpalał i czyścił, więc może ci się tam nazbierać spory backlog. Ok, dobra, to w tym momencie mamy już przetwarzanie asynchroniczne uruchomione, więc w momencie, kiedy się pojawia nowy request, przychodzą nam dane, sprawdzamy dane, dispatchujemy joba. W momencie, kiedy się zdispatchował, zwracamy success, a w międzyczasie ten job zostanie wykonany i zwróci później jakąś informację, czy to w logach, czy będziesz mógł zobaczyć, czy będziesz mogła zobaczyć w bazie danych właśnie w tej tabeli jobs, czy te joby się wykonały, czy też nie. Tyle na dzisiaj, bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie.